QR code open and in your hand, please.
Sometimes I turn off my telephone. Sometimes I pretend that I'm not home. And sometimes I call when I know that no one's there. Sometimes I pretend that I don't care. But I always, yes, I always keep on looking up. Gotta keep on looking up. You gotta keep on looking up to keep from getting old.
QR code open and in your hand, please.
You gotta keep on looking up, or you don't know where to go.
Do you have the QR code?
Gotta keep on looking up, don't let life get you down. You gotta keep things looking up. You gotta turn yourself around. Sometimes I get drunk by myself. Sometimes I can't remember exactly how you felt. Sometimes I make love to myself. Sometimes I imagine being someone else. But I always, yes, I always keep on looking up. Gotta keep on looking
I grzecznie przeszedłem na drugą stronę. W tej chwili będę odbierać swój plecak. I jeszcze czekam na kumpla, z którym właśnie się wybrałem w tę dziwną podróż. Witajcie na Teneryfie. Teraz mi się morda uśmiecha. <laughs> Super. No to czekamy. Z przyzwyczajenia patrzę na czerwoną walizkę, a to przecież nie mam dzisiaj walizki, tak? Tylko dzisiaj jest to plecak. I to cały zielony. No dobra. To czekam na swoje te graty. Właśnie jadą. Słuchajcie, jestem już na Teneryfie i okazało się, że nie ma samochodu i nie ma noclegu.
No i jak?
Nie, ona nic nie ma, ona bo wiesz, na bookingu załatwiała, albo szukamy to, co mamy.
Okej. No to szukamy. No więc komputer w rękę, warto go wozić ze sobą, mimo że jest wielki. I ogarniamy nocleg, który tutaj był załatwiony. Okazał się, że powiedzieli mi, że nie będzie noclegu, dlatego że, no właśnie, prawdopodobnie dlatego, że jestem z Polski. A że tam jest czerwona, kolorowa w ogóle strefa, no to jest kicha, dupa i wiadomo. I teraz muszę ogarnąć kolejny nocleg, a jednocześnie trzeba załatwić też furę, właściwie ją odebrać. I tutaj pojawi się kolejny problem, ponieważ jest, ale nie ma. No więc najpierw ogarniam nocleg, a potem zobaczymy. Robi się ciekawie. A dopiero pierwszy krok zrobiłem na Teneryfie, a już są takie akcje. Mega zarąbiście. Bardzo mi się podoba. Także ja ogarniam nocleg i widzimy się za chwilę. Mija, słuchajcie, już godzina, a jeszcze samochód jest niezałatwiony, mimo że jest opłacony. Masakra, ja zgłodniałem masakrycznie. Muszę coś zjeść, a jedyne co tu jest, to czekolada. Masakra totalna. Naprawdę nie ma żadnej wody, ani niczego takiego. Już mi nogi w tyłek wchodzą i chciałbym coś zjeść i ciepłego. O. Moi drodzy, żeśmy przylecieli o godzinie 17. Która jest godzina?
O kuźwa, jeszcze trochę.
<laughs> A już mamy ciemno.
19:30.
Więc do godziny od 17, czyli po wylądowaniu do godziny 19 było załatwianie jednego samochodu. A jak się w końcu udało go załatwić i człowiek dostał klucze i przeszedł na stanowisko numer 68, zobaczył to.
<laughs> Daj te klucze. Daj, daj. Ja go muszę, kurna, bo wiesz. Dla armii.
Teneryfa. A pierwsze miejsce na tej Teneryfie to Los Gigantes. I zobaczcie, jaki tutaj jest znak. Jest napisane, że lepiej tutaj nie wchodzić, bo można dostać z kamyka w głowę, ale z kamyka nie byle jakiego, bo takiego, który tam jest na samej górze. Naprawdę mega głazy potrafią tutaj spaść. Są tacy dzielni i odważni, albo wręcz głupi i prymitywni, którzy wchodzą gdzie popadnie. Dzisiaj jest 24 stopnie, cisza, spokój. Chociaż jedną rzecz odwołali. No, to żal dupę ściska, no. Otóż miałem dla was zrobić przecudowny materiał z czubka wulkanu. No i niestety nie uda się tego zrobić. Zepsuł mi się adapter do GoPro. Niestety nie mam normalnego dźwięku, tylko leci bezpośrednio z kamerki. Pewnie będzie słychać wiatr, a wiatr tutaj, jak widzicie, po moich włosach trochę, trochę śmiga. Wlezę tutaj, chociaż nie powinienem, ale zobaczę. Kurczę, ile skał. Zobaczcie, jak to wygląda. Wow! Ile statków na dole. Ja pierdziu, super, mega. Super drzewko. No, ale tu można dostać w łeb. Trzeba ostrożnie schodzić, spójrzcie na to. Widać, że tutaj spada. Ja pierdziu. Tu się właściwie droga kończy. Nie powinienem włazić tutaj. Ale robię to dla was, pamiętajcie, moi drodzy. Kurde, jakie skały. Ja pierdziu. A tutaj jaki mega widok. Orzesz ty w życiu. Nieźle wieje, co? Nie wiem, czy się dobrze nagra. Ale ja pierdziu, jaki widok. O rany.
Los Gigantos was Vitos! <laughs> Wyprawo z Kojotos! I komu się podobało, to słuchajcie, łapka w górę i dajcie komentarz. To naprawdę pomaga. A dla tych, co chcą mnie bardziej wesprzeć, zapraszam na linki na dole, Patronite oraz inne. Także jest coś dla was, jest coś dla mnie. Warto. Jeszcze popatrzymy, co? No mega! Ale zarąbioza. Zarąbiozo z gigantos. <laughs> Jak mi się teraz humor udzielił. Zatrzymałem się na chwilę. Powiem wam, że tutaj benzyna kosztuje 0,85 za litr, czyli niecały euro. A w tej chwili kieruję się, słuchajcie, na maskę. Na maskę. A gdzie ta maska? Co tam będzie? Zapraszam na ciąg dalszy. Moi drodzy, miałem być tam, na tym gigantycznym wulkanie, ale nic z tego nie wyszło. Oddali za bilety i całe szczęście. Natomiast na samej górze powiedzieli, że wiatr jest na tyle potężny, że sorry Gregory, ale nie wlezę. <laughs> 4 prawie kilometry w górę, no 3718. Kurczę, miałem być na niej na samym czubku, no niestety nie udało się. Oj, może następnym razem. Wiatr, który był o godzinie, o której chciałem wejść, no sięgał 70 km na godzinę, więc sorry, ale nie udało się. Powiedzieli, że albo zmienię datę, albo nie wejdę. Ale tutaj zmienić datę nie jest takie proste, bo nawet jeżeli bym zmienił godzinę, to niestety nie mógłbym wejść na sam szczyt, a to wynika z biurokracji hiszpańskiej. Nie wiem, czy oni tak lubią, czy nie, ale uwaga, jeżeli się zmieni godzinę wejścia na sam szczyt, to niestety już wtedy na szczyt nie wolno wejść. Dlaczego? No, bo musimy mieć oddzielne pozwolenie, żeby wleźć na ten szczyt.
A skąd się bierze pozwolenie? A no z innego miejsca niż kupuje się bilety i tak dalej, i tak dalej. Także no niestety musiałem zrezygnować z wejścia na Teide. Następnym razem nie odpuszczę jej. Być może jeszcze się uda. Nie wiem. No bardzo bym chciał. Bardzo, bardzo, bardzo bym chciał. Tym bardziej, że no widok stamtąd musi być naprawdę oszałamiający. No sami spójrzcie dookoła, jak to wygląda. To jest po prostu rewelacja. A przecież sama góra oddalona jest teraz, znaczy cały ten wulkan oddalony jest w tym momencie ode mnie, no jakieś 15-20 kilometrów. <laughs> Spójrzcie, jakie to jest gigantyczne, to jest gigant. A obok jest dawny stożek, po prawej stronie taki trochę ucięty. To jest dawny stożek, a potem wyrósł drugi, no jakby się tak ze dwa połączyły i to tak by zrobiło pierdut, ale byłaby akcja. Kurczę, bez szans. No po prostu w tym momencie człowiek sobie zdaje sprawę z tego, jakie to jest gigantyczne, jaki gigantyczny żywioł. A tam w oddali, tam gdzieś Atlantyk. Super. Jak widać, wszyscy zatrzymują się, robią tutaj zdjęcia. No bardzo fajny, bardzo fajny zakola. Spójrzcie na tamte serpentyny. A tam gdzieś w oddali, nie wiem, czy to będzie widać, jest wejście w górę, jest tunel w górze. I naprawdę wyobraźcie sobie, że wszyscy tutaj tymi serpentynkami, co zasuwają, no muszą mieć naprawdę ręce twardo na kierownicy. Powiem wam tak, z każdym kilometrem, gdy jadę tutaj na coraz wyższy punkt, w uszach pyka, tak wiecie, jakby się samolotem leciało i robi się po prostu pyk.